Po kilku miesiącach od oddania do użytku kępińskiego odcinka drogi S osiem w Bralinie zakończono budowę węzła, który póki co jest jedynym połączeniem starej ósemki z nowo wybudowanym jej alternatywnym odcinkiem. Uroczyste otwarcie węzła odbyło się we wtorek w samo południe w obecności władz wojewódzkich, powiatowych oraz gminnych. Inwestycja została zrealizowana dzięki staraniom powiatu kępińskiego, gminy Bralin oraz województwa wielkopolskiego w ramach projektu kluczowego Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście pod nazwą Dostosowanie układu komunikacyjnego dróg w powiecie kępińskim do nowych połączeń regionalnych i ponadregionalnych w związku z budową dróg ekspresowych S osiem i S jedenaście.
Uznaliśmy, że znaczenie tego odcinka dla południowej Wielkopolski ma charakter rzeczywiście strategiczny. Do czasu zbudowania obwodnicy Kępna i uruchomienia dużego węzła kępińskiego musi być alternatywna możliwość dobrego dojazdu do tej drogi ekspresowej i to się właśnie dzisiaj stało. Chciałem pogratulować inwestorowi, czyli powiatowi kępińskiemu i również władzom gminy Bralin jako partnerowi projektu i też wyrazić uznanie dla wykonawcy, dla firmy Skanska, która to rzeczywiście dobrze, dobrej jakości zrealizowała.
W ramach inwestycji przebudowano czterysta pięćdziesiąt metrów drogi powiatowej na odcinku leśnym i wybudowano pięćset osiemdziesiąt pięć metrów nowej drogi powiatowej. Przebudowano również sieci teletechniczne i odwodnienia drogi, a także wykonano nowe oznakowanie. Starosta Włodzimierz Mazurkiewicz uważa, że obok budowy szpitalnego oddziału ratunkowego węzeł Bralin jest kluczową inwestycją obecnej kadencji.
Trwało to cztery lata, ale proszę pamiętać, dzisiejsze inwestycje przygotowuje się dobrze naprawdę długo. Naprawdę długo. To nie jest, jeżeli nie mieliśmy dokumentacji, koncepcji dokumentacji, szlaku, środków, to musieliśmy to przygotować dobrze. Ja się tylko jednego bałem, że my będziemy naprawdę musieli wziąć kredyt, żeby sfinansować te, te, ten łącznik. To dzięki marszałkowi e, e, się nie stało i ja jestem za to naprawdę wdzięczny i myślę, że też tutaj padają różne pytania, obawy. E, tutaj były pytania o to, czy to nie, nie jest jakiś element zastępczy. Naprawdę nie jest. Proszę pamiętać, że ten łącznik łączy e, starą ósemkę z nową eską. Natomiast węzeł Kępno to jest przecięcie się dwóch wielkich krajowych dróg. One są nie do zastąpienia. Nie da się zastąpić e, tych, tej krzyżówki e, tylko tym łącznikiem. To jest dodatkowy węzeł. Proszę zwrócić uwagę w innych powiatach, w Sycowie, e, to już nie powiat, ale w, w, tych, w tych okolicach Sycowa tam są, tam jest, są dwa, trzy nawet e, zjazdy. U nas byłyby tylko dwa. To nie jest dużo. To jest tak, żeby rzeczywiście było to wygodne dla, dla powiatu i dla mieszkańców. Ja się z tego ogromnie cieszę, bo tak jak mówiłem, zaczynaliśmy, zaczynałem tę kadencję, to zaczynaliśmy tym, z tym węzłem jakby od dymu z komina, a teraz zrealizowaliśmy to namacalnie, sensownie, realnie i bez takiego zadłużania powiatu, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Zastępca wójta gminy Bralin Robert Kieruzal przypomniał, że starania o budowę łącznika rozpoczęły się kilka lat temu.
Zdarzyło się to jeszcze w poprzedniej kadencji. Świętej pamięci starosta Jerzy Trzmiel podpisał porozumienie z wójtem gminy Bralin, Romanem Wojtysiakiem, w sprawie właśnie wybudowania i finansowania połączenia starej ósemki z trasą S osiem. Może, jak tutaj starosta już powiedział, było to troszeczkę niefortunne porozumienie, ale ono spowodowało, że dzisiaj możemy tutaj, w tym miejscu cieszyć się z tego łącznika.
Droga została poświęcona, a jako pierwsi pojawili się na niej dwaj motocykliści. Wcześniej uroczystego przecięcia wstęgi dokonali między innymi marszałek Marek Woźniak, radny sejmiku Andrzej Mroziński i starosta Włodzimierz Mazurkiewicz oraz przedstawiciele wykonawcy. Ogólna wartość projektu to cztery miliony czterysta osiemdziesiąt osiem tysięcy. Dofinansowanie z Unii Europejskiej wyniosło dwa miliony osiemset szesnaście tysięcy. Pieniądze na realizację projektu zainwestowały także powiat kępiński milion pięćset dwa tysiące oraz gmina Bralin sto siedemdziesiąt tysięcy.